Sema! Tak, dokładnie. Jak widzieliście, gramy w Spora znowu. Dobra, dobra, dobra. Gramy szybko, zanim ojciec mi znowu wejdzie do pokoju. Ustawienie. Ustawienie dźwięku. Nie, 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 nie! A kes z mojego pokoju. Tak na trójkę. O.
Kanał główny. Dobra. Gdzie my byliśmy? Faza kosmosu. Który ja mijałem świat? Nie. To chyba był ten. Forculus 5. Nie, nie. Tak, to był na pewno ten. Najwyżej będzie inne nagranie. Nie, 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 dzwońcie do mnie! Uff.
Mam was w dupie! Już jeden idiota mnie przerwał. A to był mój tata.
Dobra. Dobra. Na czym skończyliśmy, bo dawno nie grałem. Misja. Poleć na planetę Kitaro z systemem zbadaj jej powierzchnię. Później. Aha. Kitarodos. Coś ja tu zrobiłem za statek, panowie i panie.
O, co mnie wykryło?
Dobra. Nie. Radar, skanuj. Kosmici, ale żadnych oznak życia. Zdaje się, że przed chwilą nakreśliliście jakąś swoistą mapę. Chwileczkę! Wrak uaktywnił nasz promień ściągający. Za chwilę na pokładzie znajdą się jakieś przedmioty. Dobra. A, mini rakieta protonowa. Sorry, że przez przypadek kliknęło mi się escape.
Tata, to twoja wina.
Dobra, pierwsza. Najpierw zróbmy te główne misje, potem zrobimy wszystkie misje i później zajmiemy się tym. Aha, jeszcze muszę gdzieś lecieć. I później zajmiemy się odznakami.
No dobra, niech
wam będzie, na razie polecę tutaj.
Kureta? Tak, na kureta. Nie dziwcie się, że to wziąłem. Za chwilę będzie jazda. Za późno, to jeden sobie jedynie Zaraz, czy ja już gdzieś tego nie widziałem? Mi się najlepiej laserem rozwala.
Uwaga! Szybka nauka ze Sporpedii.
To jest to? Nie. Moje dzieła. Ty, panowie i panie, to jest mój rad 1.
Ale miałem przerąbane z tym badziewiem. Dobra. A to taka ewolucja dziwna. Niektórych raz. Dobra.
Co tu wilku? Dobra, nieważne. Jedziemy szybko, zanim
ojciec skończy sprzątać, będzie źle. Bardzo źle, w piernicy mnie się... A co dopiero jak brat wejdzie? <gasps> Jak brat wejdzie, to będzie źle. Oj, będzie źle. Ten to ma psychikę z rytm jest totalny.
Tylko że to jest moja planeta cepy. A to są tylko 3 planety. Psy! 4, 3, 4! To coś... Raz, dwa, trzy. A Kidwicz jest czwarta! Chyba jestem już naprawdę ślepy. Kalipso.
Linia skitar. Czekajcie, poczekajcie. Poczekajcie, bo ja naprawdę jestem chyba ślepy. Czwarta planeta. Stoi tu jakby gdzieś, ale gdzie? Nie, kuźwa. Nie wiem, naprawdę nie wiem, mam to w dupie. Uuu, stary. Z tego co widzę, to będzie czerwona przyprawa. Kobiety, ale jak jest kosmetki, to nie dziękuję. Podaruję sobie tym razem. O, coś mnie tam wykrywa, panowie. Yo. Dobra! O lol. Coś mnie tu... Dobra. Imperium Wąsior. Mój statek! A! Dendrofilizofil. Naturofil. A chociaż tak, może coś tak. Nudy. Zarąbiście! Dzięki, stary, na razie.
To ja. Nudy. Sorry, że tak szybko przewijam, ale naprawdę.
Hola, salagadaija, amtugesa mahakujisha siketi gavasa.
Dobra, dane pobrane z swojego rejestru to naprawdę zamieniać kobiety. Nie mieliśmy bliżej tablicy. Jesteśmy na dobrej drodze, aby znaleźć swoje miejsce w galaktyce.
Hola, salagadaija, amtugesa mahakujisha siketi gavasa.
O, w dupę tego mi się nie chce czytać. Jak chcecie, to możecie sobie zapauzować filmik i teraz to przeczytać, bo mi się naprawdę nie chce.
Ole bichaga shala,
Dobra, zobaczmy, które imperium zachce da najwięcej kasy. O! Spokojnie, pany. Dam ci pieniądze i będziemy kwita. Okej. Dobra. Wiem, że to marnowanie pieniędzy, ale jakoś trzeba ich przekupić. Ja tak robię zawsze, jakoś mi fajnie wychodzi. Dobra, handel? Nie? Nie? No dobra. Zły numer. Nie chcesz, to spieprzaj. Ale przynajmniej nie mam już z nimi problemów. Kuźwa, zapomniałem przyprawy. Jaki debil ze mnie. O kuźwa. Dobra. O. O kuźwa. O. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Kuźwa, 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 kuźwa. Spokojnie, panowie. Sprzedam im ten badzew. O, stary. Od razu. Dzięki, na razie. My time is now. John Cena. Daj mi, panie, przyprawy, bo nie mam. Jakbyście ją kuźwa mieli, inteligenty. <gasps> Wait, wait for me. A nie, jeszcze nie wydobywają, bo są słabo silni. Znaczy wydobywają już tą czerwoną ten. Nie. Poczekajcie, zajmę się jedną odznaką, która jest łatwa do zrobienia.
Nice. A dokładnie gdzie... O! Błazen! Oszust, czy...
Konsolka.
Czy ja poleciałem do... What the fuck? What the fuck? What the fuck is this? Leć do góry, kretynie! Co jest, kuźwa? O! Leć do góry! Leć do góry! Czekajcie.
Bo coś mi się zacięło teraz.
Ła? Jest! Nie! O tak. O tak, o tak, o tak. Jak można łatwo się domyślić, błazen to... Błazen to wystarczy kod wpisać jakiś, to... Jakiś, żeby nic mi nie dał, żeby nic mi nie dał. Nie wiem. A, D, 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 N, A, bo T, D, N, A już mi się... No i mam błazna i spoko, pierwsza odznaka zdobyta. Mówię, każdą odznakę, A, D, N, A...
<gasps> Ja pierdzielę, mutanty!
Co? Weźcie! Tak trudno mi dać tą przyprawę? Ja pierdzielę.
Oh, la la la.
Wy mędy ruskie.
La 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 la, salachka babachaya. Osula de gata. I like a tia.
O Boże. Jakbym miał tą przyprawę, kuźwa.
Nudzy mi się.
Dobra, daruję sobie. Pokażcie jego. 1,20 na godzinę. Pobuduję sobie trochę miasta.
Mhm. Rozrywka. Ja pierniczę. Dom. Rozrywka. Praca. Jest zaraz praca. Wolę, żeby jednak byli szczęśliwi niż wkurzeni na mnie. Czekajcie. O. No, jest git, chociaż jeden uśmiech. Stój tam, nie to. Dobra, zobaczę, czy już mają tą przyprawę cholerną. No co? Weźcie sobie, nie róbcie jaj! Dobra, pieprzę to. Idę do innego importu, odkupię jedno od nich i będzie po sprawie. Kuźwa, bo mówią, sprzedaj ten. Jakbym miał ją, kuźwa, idioci rąbani. Ci też nie mają. Lej do nich, a nie piernicz. Sorry, że taki wkurzony dzisiaj jestem, ale naprawdę to jest przesada. Ojciec, potem. No. Zdziercy! Ale zdzierstwo, ja pierdzielę. Sprzedali tanio, a kupili ode mnie tanio. A teraz kupiłem od nich drogo.
Dobra, dobra, dobra. Przestań mi pierdzielić. Koście. Okej, czyli muszę dać w górę. No i czekam. Nic tu się innego nie da zrobić. Wyższej temperatury nie dam, bo to idealnie pójdzie na środek sobie. O. Przepraszam. Nie, wy sobie chyba jaja robicie. No i git. Teraz tak. To. To. I to, panie. Dupren. Dupren! O, wszystkie moje zwierzęta. Najpierw Dopren. Roślinożerca. Mały Dupren. Później Crit Meat. Crit Meat są raczej małe chyba. O, wielkmuty. Wielkmuty to są wielkie byki. Co jest? A. To ma ocz... A. O, fuj! No to jest akurat duże. No, skoro tak to widać, a tamte też są takie malutkie. Nie! Tu dla bezpieczeństwa. Dobra. Weźmiemy sobie teraz, szybko zbudujemy tu jakieś miasto. Boże. Sorry, że tak dzisiaj naprawdę marudzę, ale mnie to wkurza. Dobra. Dom. Rozrywka. Tak. Rozrywka. Dom. Fuck! Nie, dobra, już nie. I hear voices crying again. Dobra, słuchajcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się bardzo podobał i że...
Cieszę się, że nie było faila jak w Assassin's Creed z moim tatą.
I sorry, że nie będzie tego odcinka z Asasyna z Wilhelmem z Montferratu, ale zobaczycie w odcinku. Dobra, więc ja się z wami żegnam. O, w dupę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Spore. To jest tak daleko? O Jezus Mario, patrzcie, jak to się kręci. Ło. Zygać mi się chce. Pa!